Już wiecie, nagrywałam filmy z moją lalką Szuszu, więc chciałabym Wam dzisiaj też ją pokazać. Wiem, że dawno nagrywałam filmików, ale dzisiaj mam czas. Cieszymy się, nie? Dzisiaj mam czas, bo mnie prosiliście o ten filmik. I już zostałam poproszona chyba, nie wiem, który raz na YouTube, więc zostałam poproszona, więc pokazuję. Mam dużo rzeczy, pokazywałam w jednym filmiku dla mojej lalki. Nazwałam ją Zosia. Jest bardzo fajna, naprawdę moja ulubiona lalka. Mam jeszcze jedną lalkę Baby Alive. Pokazywałam wam też, ale niestety leży w kącie. Wiecie dlaczego? Uznałam, że nie jest potrzebna, a poza tym tamta jest taka twarda. Jak się ją tak weźmie, to taka twarda, a to można tak sobie fajnie tak wziąć, przytulić i ta w ogóle jest taka inna, lepsza. Ubierać się ją fajnie można. Tak, ubrałam ją w takie kapciuszki, rajstopki słodkie, body oczywiście, fioletowe, takie rozciągliwe i czapeczka. Wam pokażę, jak jeszcze tak troszeczkę gaworzy. O. Nie wiem, czy tak dobrze słychać, jak się ją położy. To wydaje taki odgłos. Pokażę wam, jak ją zaśnie, a teraz wam pokażę gadżety z niej. Znaczy gadżety, no rzeczy dla mojej lalki. No mam taki prawdziwy wózek, wam pokażę. Taki normalny, prawdziwy wózek dla normalnego dziecka, spacerówkę. Dobra, ale teraz się chcę skupić. Tu mam taki kocyk dla niej. Zwinęłam jej. Mam dla niej prawdziwy smoczek, chociaż ona nie bierze go do buzi, ale tak po prostu go mam. To jest Aventu smoczek. Prawdziwy taki z Aventu. W środku ma kołyskę. Jeszcze wam nie będę pokazywać niej. Dobra. Teraz wam chcę też powiedzieć, że sprzedaję moją Baby Alive za stówę. Ona nie była w ogóle używana. Prawie. Prawie. Była może kilka razy używałam, więc możecie pisać mi, kto jest chętny za 100 zł, adres i pieniądze na przelew i to wtedy chyba ja ich będę wystawiała na tablicy, więc na tablicy wtedy sobie uzgodnimy cenę i to ja wtedy podam kod i to wtedy sobie tam zobaczycie, więc chętne proszę bardzo. A czy powiem tak, ona jest bardzo fajna, polecam ją, ale ja wybrałam jednak tą. A to już jest taka już dla starszych dzieci, a czy starszych, nie chodzi mi o 15-latek, tylko mi chodzi na przykład 7, 6, 8, 9, 10, 11, no dobra, ja przesadziłam. A tamta jest taka powyżej, nie wiem, chyba 3, ale pod nadzorem dorosłych, bo ona ma jedzonko i tak w ogóle, więc... No i jeszcze co wam bym chciała o tej mojej lalce powiedzieć. Jest bardzo fajna. Mogę wszędzie z nią jeździć. Akurat ja mam 10 lat. O. A pokażę teraz. O tak. Właśnie zasypia. Zasnęła i teraz będzie oddychać. I teraz tak, jak ją wezmę, no może tylko leżeć, jak się ją da tak. I płacze. Trzeba ją lekko po pleckach poklepać i już jest zadowolona i nic nie robi. Jak się ją na to położy, to idzie spać. Dobra, to dzisiaj będzie na tyle, nie chcę was męczyć, bo to jest taki filmik tylko przelotny. Dobra, to pa!